Elo, elo ludzie, z tej strony Oskarito. Dzisiaj wam chciałem pokazać bitwy realistyczne na czołgach z udziałem tego samolotu. Tylko chwila, modyfikacje. Muszę wziąć jakąś ten pocisk przeciwpancerny, pocisk zapalający, pocisk uniwersalny, pocisk smugowy. Przeciwpancerny. Dobra, nie, a ten chyba ten podstawowy będzie lepszy. Uniwersalny zapalający, pocisk przeciwpancerny, smugowy. Aha. Dobra, weźmiemy sobie ten jednak. Podstawówkę. Dobra, w realistycznych bitwach to będzie taki. Ja bardzo nie lubię na nich grać, no ale dobra. Wam chcę się skupić na tym odcinku i wam pokazać ten samolot w akcji, bo on ma te 20 mm działka, no to nawet sobie może da radę z tym amunicją przeciwpancerną. No, taka sobie ta mapa. Niszczyciel czołgów do boju. Polecimy sobie z lewej mańki. Znaczy z lewej tak jakby od tego kierunku. Mam nadzieję, że wam się podobają moje filmy z War of Tanks, tak, War of Tanks. War Thunder, kurde. Pomieszałem dwie różne gry. Tak, C, to dobra. Lecimy sobie gdzie indziej. Oczywiście bitwy realistyczne to są jedne z moich nielubionych bitew, ale dobra. Jeszcze na czołgach. Ale dobra, trzeba wam pokazać, jak się umie na nich grać. No i poza tym ten. Chciałem wam, bo zazwyczaj ten samolot nie jest dobry na tych bitwach powietrznych, bo no nie jest dobry, ale no ja chciałem go pokazać, jak on sobie daje radę z czołgami. I sobie nie zdejmą po pierwszym strzale. Aha. Piszcie mi w komentarzach, jak użyć w niektórych maszynach karabinu innym przyciskiem niż Y. Kurde, 2 i 3. No i nacisnąłem przez przypadek tym palcem. No i lagi znowu. Boże, w życiu ja nie mogę nagrać gry bez lagów. Czekajcie, B.
Będę kampił na B. Nie wiem, z której strony oni przyjadą.
Atakować punkt B!
No.
Bronić punktu B! Sprawdzić mapę. Niech mnie ktoś osłania.
Przepraszam za tę ciszę, ale po prostu ten, muszę być teraz skupiony i na mapie, i na tym, i na tym. Po prostu nie wiem ten. Nie wiem, co robić. No i pewnie tutaj jest mój. No, tak. Aha, mam nadzieję, że wam się podobają moje filmy War Thundera, a zwłaszcza ten z panem Kubaksem na kanale. Czekajcie, bo mieszałem kompletnie wszystko. No a dzisiaj... Co jest?
Przegrywamy!
No i co ja zrobiłem? Nic. No. No, ale przynajmniej mam tego samolota. No to jest ostatnia próba. A z pierwszej osoby nie będę próbował chyba strzelać. Oczywiście, aha, tutaj nie ma dlatego tego. No. No. Czekajcie. C. Muszę zobaczyć co. No było tak blisko. No, ale przynajmniej nabiłem na tego samolota. Tylko szkoda, że on bomby ma.
Czekajcie, mapa. Mapa mi mówi, że oni gdzieś tutaj mają respawn.
Sojusznicy przejęli strefę.
Gdzie oni mają respawn? Gdzieś tutaj. Przecież. Gdzie jest?
Sprawdzić mapę.
Sprawdź mapę. Dobra, na B lecimy. Może na B będą. O, znalazłem. O Boże.
Wróg wygrywa. Musimy kontratakować.
Dobra, lecimy od nowa. Gdzie jest? No. Myślałem, że on będzie przebijał pancerz, no ale dobra. O Boże. Teraz będę krążył bez celu, bo nie mogę znaleźć tego przeciwnika. Pewnie go zestrzelałem.
Sojusznicy przejęli strefę.
Uhu, kurde, macie fajne widoki. Jak ten. Latam, tak. Upatruję cel. Mapa.
Sprawdzić mapę.
My A przejmujemy czy tracimy? No, chyba tracimy. No tak, jak tracimy, no to... Boże, nic nie zrobiłem teraz tym samolotem.
Wrogowie przejęli strefę.
Ole jojka, on mnie widzi.
Silnik się przegrzewa, no dobra. Wymanewrowaliśmy go. Weźmy sobie do klapy. Jest. Dobra, dziękuję. Przynajmniej trafiłem go. Oczywiście mam trochę doświadczenie na bitwach realistycznych powietrznych. Gdzie on jest? No, samolot jeszcze. No. Nie ukrywam, że ja grałem też wcześniej na bitwach realistycznych powietrznych. No. Aha, okej, już widzę, gdzie ktoś jest.
Wrogowie przejęli strefę.
Dobra. I tak, on jest gdzieś i tutaj. Dobra.
Przejęliśmy inicjatywę.
O ty kurde, sferu. V. No, dobra. Aj, dobra, ale nawet dobry wynik, mi się podoba. Nie wiem jak wam. No. Dobra, chwila. No, żeby go... Nie mogę go. Nie, już go nie mogę użyć, szkoda. No i wracamy do nielubionego tego. Walki czołgami.
Uwaga na wskazany
Ty co? Jeśli ktoś tutaj jest. Nie uciągnę się. Ktoś tutaj jest, ale się nie uciągnę. Normalnie jest. Gdzie? B. Ty to jesteś wszystko? No, jak mam kogokolwiek widzieć, jak właśnie jak teraz, albo się, no pewnie. No to tyle ciekawego odcinka.
Jedyne co ciekawego zrobiłem, to zniszczyłem samolot. No, ostatni czołg, mam nadzieję, że mi teraz dobrze pójdzie. I teraz wiem, że ktoś tutaj jest. Aha, już go widzę. Shift, chwila. Kurde, za wysoko. Aha, on jest tutaj. Chwila. No. Chwila. Zawsze tak, ten nie wiem jak użyć jego karabinu. Aha. I co? Kurde, muszę bądź ostrożny. Dobrze, trafiłem go krytycznie. No to chyba dziwne też. Od co jesteśmy osłonieni, bo przejmujemy nasi, więc. Czemu on mnie trzy razy do tej pory mnie nie przebił? Gdzie on jest? Gdzie? Co? Gdzie?
Vaktsjef medvetslös. Artilleriet grupperas!
No.
Indirekt eld erfordras.
Tak.
Wrogowie przejęli strefę.
No. Aha. Tu jesteś.
Fienden skjuter indirekt eld.
Świnio. Jeszcze. Ja w to nie wierzę. Nie wierzę, on mnie do tej pory nie może przebić.
Tylko tak dalej. Wygrana jest blisko.
Co? A, mi silnik osłania, no ale dobra. Mówię, że mnie silnik osłania, to nie dobra, zabił mnie. Ale chyba jeszcze możemy raz użyć mojego wspaniałego samolociku. No. Aha, nagrałem wcześniej odcinek, no dobra. Ale nie ten, ale mikrofon był przekreślony, tak byście mnie w ogóle nie mogli słyszeć, więc musiałem to chyba wyłączyłem nagranie i włączyłem jeszcze raz, no i się zrestartowało. No ale dobra, 6000 zarobiłem. Pokazałem wam bitwę pancerną. To może teraz bitwę powietrzną. Bo, no. No i tak, w tym odcinku to pierwsza bitwa realistyczna. Nawet mi dobrze poszło. No tak, jak na pierwszy raz przed kamerą, to dobrze. Tak to mi też, tak... Dopiero się nauczyłem niektórych tych technik, jak B i tak dalej, rozumiecie. No. Dobra, bierzemy tego. Na pierwszy ogień. Nie no, znowu ta mapa zimowa. No jego nie lubię za bardzo. Nie no, chciałem, żeby mi chociaż raz mi się teraz przed kamerą chociaż trafiła ta mapa na A, B, C. No właśnie, na A, B, C chociaż jedna mapa. Przynajmniej bym wam pokazał moje prawdziwe umiejętności. Właśnie, tego mi brakuje na przykład na tych bitwach, tych czołgowych, realistycznych, że samolotem jestem shiftem, patrzy się na ofiarę, na tą, kogo mnie ściga i tak biorę do góry, na dół, w lewo, w bok, rozumiecie. Przez to ten muszę kombinować i bierę C. No i trochę ciężko to się robi. Impetem.
No właśnie tego mi brakuje. Teraz sobie robimy coś takiego i... Dobra, nawet się już nie opłaca, bo go zestrzelili. Przy okazji przed nami jest haubica. To sobie ją zniszczymy. O matko. No, wiedziałem, że... Cóż, zrobiłem teraz to tyle, ile mogłem. Teraz ten. Gramy tym. To... Gdzie oni są? Tutaj. Dobra, lecimy na niego, wolę jeszcze baza. Pamiętajcie, tutaj się chyba bardziej zwycięstwa niż kile. Za zwycięstwo dostajemy więcej. Musi sobie F włączyć. Trochę niekrytyczne. Dobra. Dobra, zniszczony. Ja sobie chyba podniesiony. Jeżeli was to drażni, że ja mówię F, G i tak dalej, no to mi powiedzcie, bo ja to mówię, bo na przykład niektórzy ten chyba lubią, jak youtuber to mówi, bo w sumie jestem chyba pierwszym takim youtuberem, bo wtedy przynajmniej wiadomo, że ten wiadomo jak grać. Tego sobie na przybliżeniu zdejmiemy. No to mamy już tego <laughs> mamy. Nie no, ile teraz G. Że to teraz wszystko zjem. Normalnie sobie tak.
No i dobra, gdzie jest kolejny? Aha, tutaj. Nie zauważyłem cię. No i brakło ammo. Ty, leci ktoś za mną. Nie, to chyba on strzela, tak, do jego strzelec. No dobra, zrobimy sobie nawrotkę, za 7 sekund się powinno naładować. Działa. O, patrzcie. Widzicie te różnice. Tutaj jest jakiś konwój chyba, konwój chyba, tak. Czołg lekki, czołg lekki. Same czołgi lekkie chyba tutaj są. Tak, czołgi lekkie. Chyba, nie, moja 20 sobie chyba powinna z tym poradzić. Tak, powinna sobie z tym poradzić. Tak, z czołgami lekkimi. Tak. No i Oskar, Oskar. No sobie z tym nie poradzi. No i cóż, przez moją głupotę straciłem samolot. Przez moją własną głupotę. No, ale teraz mi dobrze przynajmniej idzie, ale przegrywamy. No, 23 minuty za nami. Myślę, że te dwie bitwy wam się podobały. No i w sumie już, no w sumie zaraz już kończę sobie, bo czekajcie. Wynik 1168, no to no dobry wam powiem. Czekaj, bo ja nie wiem, co tutaj mam ósemkę, 13, tak. B25, o, to jest ten niebezpieczny samolot. Amerykański. No. To jest naprawdę jeden z niebezpieczniejszych samolotów tej gry. Jeżeli ktoś umie nim grać, to jest naprawdę... No i widzicie, mówiłem wam, to jest niebezpieczny samolot. No jego strzelcy są bardzo niebezpieczni. No, już zostały mi dwie machiny. Mam nadzieję, że mi się podobała gra. Później sobie tak, jeżeli chcecie więcej takiego typu, czyli realistyczny jakiś samolot będzie na realistycznych grach czołgowych testowany, no w sumie jeżeli będzie mi się udawało tym nabijać jakieś punkty, bo no za bardzo potrafię nabijać punkty na czołgach. No ale no, po szkole się o, trening czyni mistrza. Czołg średni, czołgiem średnim to nawet nie próbuję do niego lecieć. A, to o tym chodziło na minimapie. Bo ja się bardzo często sugeruję minimapą, więc nie wiem czasami ten, gdzie co jest.
Dobra. Teraz sobie spróbujemy z tym. No. No, próbujemy sobie. No i cóż, tym optymistycznym akcentem sobie skończymy nagranie. No i oczywiście zapraszam do mojego kolegi Kubax 1200. Oczywiście mam nadzieję, że wam się podobał film. Zostawcie łapkę w górę. No i subka z dzwoneczkiem oczywiście. No i jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków, to piszcie mi w komentarzach. Do następnego, widzimy się, cześć, na razie.